Cześć, witam Was gorąco na moim kanale, mimo że zima trwa w najlepsze, a jak zima, no to festiwal lodu i dzisiaj zobaczymy ten zestaw z bliska. Zapraszam. Zestaw o numerze osiemdziesiąt sto dziewięć to zestaw o nazwie Festiwal Lodu. Jest on związany z chińskim Nowym Rokiem, ze świętowaniem właśnie tegoż Nowego Roku. No i temu zestawowi też dzisiaj się przyjrzymy. Festiwal Lodu, no a jak Festiwal Lodu, no to przede wszystkim chyba lodowisko i to tutaj w tym momencie widzimy. Troszkę suchych faktów na temat tego zestawu. tysiąc pięćset dziewiętnaście elementów, cena w Polsce bodajże czterysta pięćdziesiąt złotych. Ja w Wielkiej Brytanii musiałem za niego zapłacić dziewięćdziesiąt funtów. I ten zestaw, jak i poprzednie, będzie się rozchodził, a już w zasadzie się chyba rozszedł, nie sprawdzałem tego, w bardzo szybkim tempie. Także jeśli ktoś ma na niego ochotę, to radzę Wam się pospieszyć, bo one znikają z półek bardzo, bardzo szybko. Ja, jak już wspomniałem wcześniej, trafiłem na te zestawy przez przypadek. Ostatnio widzieliście na kanale recenzję historii, historii Niana. Był to, była to troszkę taka mniejsza wersja tych zestawów, no ale on mnie troszkę zaintrygował, spodobały mi się te zestawy, no i dlatego, dlatego teraz już zacząłem chyba je kolekcjonować, bo, bo to jest drugi zestaw, który mam na swoim koncie, no a trzeci zobaczycie już też za niedługo na kanale. Dobra, tyle z tego gadania. Przyjrzymy jeszcze się troszkę temu pudełku, bo na pudełku dzieje się w zasadzie bardzo dużo. Widzimy tu, co najważniejsze, ogromną, ogromną ilość minifigurek. Naprawdę, to jest ogromna ilość minifigurek. Za tą cenę dostajemy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, trzynaście minifigurek. I to są minifigurki, które są naprawdę genialne. Te torsy, te nadruki, one są naprawdę, niektóre z nich dedykowane tylko i wyłącznie do, do tego zestawu. Także to jest chyba najlepsza sprawa w tym zestawie, to minifigurki. No ale poza tym, co mamy jeszcze w, w tym zestawie, to tak jak już wspomniałem, na, na głównym planie lodowisko. Tutaj widzę, że jest za tym lodowiskiem taka lodowa rzeźba i ta rzeźba, z tego co widzę, przedstawia tutaj nam to logo, tutaj Lego. To jest chiński znak, troszkę się starałem wygooglować, co on znaczy. To on oznacza tyle, co wiosna, po prostu tak jak to jest Spring Festival, on oznacza spring, czyli wiosnę w zasadzie. Ja nie jestem znawcą języka mandaryńskiego, chińskiego i tego pisma, no ale tyle udało mi się, udało mi się wynaleźć w internetach.
Ponadto jest tutaj wiele, wiele, wiele historyjek. Tutaj naprawdę dzieje się sporo. Nie wiem, na-, nawet nie wiem, od czego zacząć. Zacznę może już o, od lewej strony. Z, w lewym rogu widzę, że tutaj będzie jakaś chyba wypożyczalnia sprzętu z, z łyżwami. Jest gościu, który łowi sobie ryby w przeręblu. Jest piękna choinka, piękna latarnia. Jakaś tutaj informacja na temat lodowiska. Jest tutaj paru ludzi na pierwszym planie, którzy zajadą się jakimiś chińskimi pączkami, czy nie wiadomo co to jest. Do tego mała dziewczynka z telefonem, tygrys na łyżwach, no bo ten nowy rok to jest rok tygrysa, także dlatego tygrys. Widzimy też tu jakiś pojazd o kształcie pingwina, wejście na lodowisko. Widzimy też samego i pingwina, co jest naprawdę genialne. Ja jeszcze takiej minifigurki pingwina nie mam. Do tego też jest gość, który rzeźbi figurkę lodową pingwina. No i tutaj widzimy takiego pana, który robi zdjęcie swojemu chyba synowi. W takiej oto wycinance z, z tygrysami. Wygląda to naprawdę genialnie. Zacznijmy to już otwierać, bo nie mogę się doczekać. Jeszcze zobaczymy szybko, co dzieje się z tyłu. No tutaj mamy wszystkie te scenki w przybliżeniu, nie ma już sensu się nad tym rozdrabniać. Upuściłem pudełko, ale już je otworzymy, także, także nie ma sensu go podnosić. Ok, lecimy z tym koksem. Bo się roz-, rozgadałem na początku. Coś tutaj bardzo ciężkiego leci. Dobra, widzę tak. Widzę, że są dwa takie plejty białe. Jest naprawdę gruba, gruba instrukcja, jak do modulara. Tutaj tych elementów jest tysiąc pięćset z hakiem, a instrukcja jest naprawdę, naprawdę gruba. No i tych paczek, tych paczek też jest, też jest dość sporo. Chyba najwyższy numerek tutaj wyłapałem dwanaście. Także ja zabieram się do budowania i widzimy się za chwilę. Tak się rozgadałem już na wstępie, że w zasadzie większość rzeczy o tym zestawie powiedziałem przed jego ułożeniem. No ale dobra, może jeszcze, jeszcze jest parę rzeczy, o których nie wspomniałem. Na początku powiedziałem Wam, że główną cechą tego zestawu jest duża ilość figurek, no i tutaj się nic nie zmieniło. Ja te figurki zostawiłem umieszczone, umiejscowione mniej więcej tak, jak one wyglądały w instrukcji. Ze względu na to, że po zdjęciu tych figurek całość wygląda zgoła inaczej, to życie tutaj znika. Te figurki po prostu tworzą nam całą tą atmosferę, no i te wszystkie scenki, które, które tutaj się odgrywają. Ja zacznę Wam je przedstawiać po kolei. Mam nadzieję, że moja kamera złapie ostrość tym razem, w co troszkę wątpię, no ale może się uda. Przede wszystkim figurką, która jest na pierwszym planie i jest wszędzie wymieniana na pierwszym miejscu, to ten tygrys, ze względu na to, że właśnie to jest rok tygrysa.
I ta figurka ma doczepiony ogon. Ten ogon jest taki troszkę gumowy i fajną rzeczą jest to, że dodajemy, dostajemy taki ogon w zapasie. Także można go sobie użyć do jakiejś innej minifigurki. Mamy taką maskę, no i dwa, dwa wyrazy, dwa wyrazy twarzy tego oto tygryska. Kaptur z tyłu. Wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. No i teraz możemy zacząć omawiać resztę figurek. Mamy tutaj naszego hokeistę, torsik fajny, kurtka z kapturem, czapka, tutaj jakiś, jakiś plaster przyklejony, także pewnie, pewnie dostał krążkiem, pewnie jak z jakiegoś kija od kogoś może dostał przy grze w hokeja. Kolejną figurką jest taka oto babcia. Też fajna kurtka, fajny torsik. Ja takiego jeszcze nie widziałem. Nie wiem, czy te, te torsiki nie pojawiały się gdzieś w zestawach już Ninjago, Monkey Kid i tak dalej, bo tam też te minifigurki są zawsze, zawsze bardzo ciekawe. Ja takiego torsiku jeszcze nie widziałem. I nie wiem w sumie po co ten fotel, nie wiem o co tutaj chodzi, no ale fotel na łyżwach. Ciekawa sprawa. Następnie mamy naszego pana, który wypożycza łyżwy, ostrzy je, wypożycza cały sprzęt. Fajny, fajny nadruk, bardzo podobny do tych nadruków kawowych, do, do tych nadruków baristów z Lego City, ale troszkę jednak jest on inny, nie ma przede wszystkim kubka z kawą, no i troszkę tutaj jest inny ten nadruk. Fajnie, fajnie to wygląda i przede wszystkim jest fajna buźka, lekki zarost, fajny uśmiech, niestety nie ma, nie ma alternatywnego wyrazu twarzy, ale ta figurka bardzo, bardzo mi się podoba. Mamy też i małą dziewczynkę. Ten torsik już widzieliśmy, widzieliśmy w paru zestawach. On już się pojawia nawet w tych kalendarzach adwentowych. Bardzo popularny. Fryzurka, takie włoski dziewczęce rozpuszczone. No i dwa wyrazy twarzy. Następnie mamy naszego wędkarza. Ja go tutaj wziąłem z, z jego siedziskiem. Ten torsik, nie wiem, czy on Wam coś przypomina. Ja pamiętam takie zestawy z lat dziewięćdziesiątych. Nie wiem, czy to dobrze widać w tej kamerze. Mam nadzieję, że ta kamera łapie jakąkolwiek ostrość. Mamy tutaj logo. Ja Jak pamiętam, to się nazywa chyba Ice Planet, te zestawy z lat dziewięćdziesiątych. Tutaj mamy właśnie, właśnie tą, tą planetę też nadrukowaną, podobny, podobny strój. I nawet ja pamiętam, te minifigurki też miały takie, takie zmrożone, zmrożone tutaj wyrazy twarzy i ten gość też to ma. Nie wiem, co to nawiązanie ma na celu, ale wygląda to całkiem, całkiem bardzo fajnie. Podoba mi się ta czapa, jest naprawdę genialna w kolorze pomarańczowym. No i ryba też w kolorze pomarańczowym. No a cała reszta właśnie tak jak w tych zestawach Ice Planet, niebieskie, niebieskie nogi i niebieskie rękawice, białe rękawki. Bardzo, bardzo fajne nawiązanie do tych klasycznych zestawów z lat, z lat dziewięćdziesiątych. Na lodowisku mamy jeszcze takiego mini builda. Ten mini build ma przypominać tam chyba pingwinka. Nie wiem, co to za pojazd. Jest pchany przez panią w fioletowej kurtce. Ja postaram się jakoś odpiąć delikatnie. O. Ja takiego torsika też nie widziałem. Fajna kurtka, nadrukowana z tyłu. Twarz, nic specjalnego. Jeden i drugi wyraz twarzy. Bardzo popularny, ale, ale kurtka jak najbardziej na plus. No i do tego taki nasz chłopaczek również z tym torsikiem, z nawiązaniem do tej, do tych zestawów Ice Planet. Do tego nóżki w kolorze jasno-niebieskim i fajne okularki, czapa. Całkiem, całkiem przyjemna, całkiem przyjemna minifigurka. Po prawej stronie mamy jeszcze minifigurkę, której nie widać. Jest to chyba nasz ojciec z synem, z tego co, co kojarzę. Nasz pan tutaj starszy ma aparat w ręku, który jest zbudowany bardzo fajnie, bardzo, bardzo ładnie to wygląda. Gładki zaczes, gładkie włosy, wąsik. No i ten torsik już gdzieś widzieliśmy, to jest taka kurtka z zestawów City. Ten torsik już chyba widzieliśmy z tego co, co, co kojarzę. No i do tego znowu kolejna minifigurka chłopczyka. Ten torsik już chyba gdzieś był, ale on nie jest zbyt popularny. Ja go chyba gdzieś widziałem, naprawdę nie kojarzę, ale jest i tak bardzo fajny, podoba mi się bardzo kurtka, taka puchowa. Nadruk z przodu, nadruk z tyłu. Wygląda, wygląda wyśmienicie. Kolejną minifigurką jest nasza pani rzeźbiarka. Ona rzeźbi wszystko taką oto piłą łańcuchową.
Build jest bardzo fajny, ten mini build tutaj, ale troszkę ta piła jest taka duża, ja nie wiem, ona tego pingwina troszkę przerasta, tę figurkę tego pingwina Wam pokażę za chwilkę. Wydaje mi się troszkę, troszkę za duża ta piła, no ale to taka moja, moja własna ocena. Torsik, nadruk taki zielony z odblaskowymi paskami, z przodu, z tyłu, no i włosy, pomarańczowe okulary i alternatywny wyraz twarzy. Ok, odstawimy tą panią tutaj na bok. Mamy też takiego pingwinka, ja wam go pokażę. On już się pojawił, on się pojawił chyba dosłownie w dwóch, trzech zestawach, nawet nie wiem w jakich, ale ten pingwinek jest bardzo fajny. Ja nie wiem, co, co to ma tutaj do, do rzeczy, ten, ten taki tile tutaj. Ale on tak jest zamocowany te, u tego pingwinka. Napiszcie w komentarzach, jeśli wiecie, o co chodzi, bo ja naprawdę nie kojarzę, czy pingwiny noszą coś na plecach. Tego to ja nie wiem. Zostały nam jeszcze chyba dwie minifigurki do omówienia. Jest nasza pani, która sprzedaje coś, o czym ja nie mam pojęcia. Nie wiem, co ona sprzedaje. Czy to są jakieś pączki, czy to są jakieś ciepłe takie kasztany, kartofle. Nie wiem, nie wiem, co to jest. Ale torsik bardzo ładny. Ja takiego też nie widziałem jeszcze. Bardzo ładny torsik z przodu i bardzo ładny z tyłu. No i bardzo fajny mini build, taki wózek prezentuje się bardzo ładnie, no i jest utrzymany w tej konwencji, w tym, w tej stylizacji takiej chińskiej. Bardzo, bardzo dobrze to wygląda. No i do tego ostatnia minifigurka, mała dziewczynka z telefonem. O dziwo dostajemy w zestawie dwa nadruki telefonów i to są dwa różne nadruki telefonów. Ten już chyba widzieliśmy, ja tego drugiego jeszcze nie widziałem. Ale to za chwilę, za chwilę Wam powiem, gdzie on jest. Ten torsik ostatnio się zaczął pojawiać w niektórych zestawach. Jest bardzo ładny, bardzo przyjemny. On chyba był w, w jednym zestawie z, z tych zestawów świątecznych. Nie pamiętam naprawdę, w którym zestawie, ale gdzieś go, gdzieś go już ostatnio widziałem. Ale to, to nie zmienia faktu, że jest, że jest bardzo fajny i jeszcze na ten moment nie tak bardzo popularny. No i dobra, teraz możemy zacząć omawiać całą resztę, bo jest tutaj co omawiać. Klocków, tak jak powiedziałem, jest tysiąc pięćset, czego może tak za bardzo tutaj nie widać, ale to są wszystko tutaj plejty, te klocki są schowane, mnóstwo klocków jest tutaj ukrytych pod, pod spodem. To jest naprawdę gruba konstrukcja z trzy poziomy i całe lodowisko jest zbudowane na bazie takich paneli cztery na sześć. One zazwyczaj są W kolorze przezroczystym. Ja ściągnę może te minifigurki, będzie łatwiej to omawiać. One zazwyczaj są w kolorze takim przezroczystym dostępne. Tutaj Lego zafundowało nam kolorystykę taką perłową, mleczną. One się tak lekko świecą te, te panele, no i prześwitują oczywiście, przez co widzimy całe lodowisko i to, co jest pod spodem. I to, co widzimy pod spodem, to tak jak widzicie, są trzy ryby w różnych kolorach, tylko one wyglądają na śnięte, jak dla mnie, albo zamrożone. Według mnie ryby nie zamarzają w żadnym jeziorze, w żadnym stawku, nic nigdy nie zamarza. Także tutaj troszkę to wygląda nieciekawie, bo te ryby, one chyba na, na prosto, one chyba by się tutaj nie, nie zmieściły pod tym panelem, dlatego one muszą być tak na bok, tak też były w instrukcji. Nie wiem, nie wiem czemu tak, troszkę, troszkę mi się to nie podoba. No ale oprócz ryb mamy tutaj jeszcze telefon, który ktoś chyba upuścił. On jest tutaj zamrożony też pod wodą. I tak jak mówiłem, to jest troszkę inny nadruk niż, niż ten, który, który miała dziewczynka. W centralnej części widzimy oczywiście tą rzeźbę lodową już wspomnianą też na, na wstępie, która, która ma nam przypominać to logo, które oznacza właśnie początek nowego roku, wiosnę, chyba koniec zimy. Nie znam się na języku chińskim i mandaryńskim, tak jak mówiłem. Obok tej rzeźby mamy dwie latarnie, które, ja to zaraz ściągnę, mają takie fajne nadruki. To są takie głowy w kolorze czerwonym, głowy z, z minifigów, ale one mają nadruk tygrysa. Ja nie wiem, czy to widać w mojej kamerze, niestety mam GoPro i to jest ciężko pokazać. No i tile oczywiście z nadrukiem. O tym Wam nie wspomniałem, ale w tym zestawie, tak jak i we wszystkich zestawach tych, tych chińskich, nie ma żadnych naklejek. Wszystko, wszystko co widzicie, to są nadruki i to jest naprawdę genialna sprawa. Nie ma tutaj ani pół naklejki w tym zestawie. To naprawdę podnosi wartość tego zestawu. Oprócz bramki jeszcze tutaj pod tą bramkę, ja to nazywam bramka, to jest oczywiście rzeźba lodowa, ale jest to taka mini bramka. Mamy tutaj jeszcze taką zjeżdżalnię. Ten build mi się trochę nie podoba, on jest taki naprawdę, naprawdę przeciętny. No ale można to wykorzystać jako zjeżdżalnię, też, też, to, też to daje radę. Całe lodowisko jest zbudowane oczywiście znowu techniką S N O T, także jak tutaj to widzicie, te, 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 te briki i tak dalej, to wszystko jest pod kątem dziewięćdziesiąt, pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. A fajną rzeczą jest tutaj taka plansza, gdzie można sobie zrobić zdjęcie. Ja to spróbuję ściągnąć całe, bo, bo to ma dwie strony.
Tak prezentuje się to od tyłu, czyli można sobie to zamienić. To jest papier taki dość twardy, fajny, kredowy chyba. Nie wiem, nie znam się na, na papierach, ale jakość tego papieru jest dość dobra i dość sztywna, także, także to wygląda bardzo ciekawie. No i oczywiście tutaj mamy miejsce na dwie minifigurki, jedną z krótkimi nóżkami, no i jedną, jednego dorosłego minifiga. Tutaj jest już zaprezentowana pani, która rzeźbi tego oto pingwina i tego pingwina ja Wam też pokażę jakoś z bliska. To jest troszkę inny odlew niż ten pingwinek, który ma normalne, normalne kolory, normalne malowanie. On jest troszkę inny. Nie wiem, czy on został użyty po raz pierwszy w, ty, w tych zestawach, ale wygląda bardzo fajnie i ta rzeźba, rzeźba prezentuje się genialnie. Mi się to podoba. Na przodzie jeszcze mamy tutaj kolejny nadruk na takim panelu. Jest to informacja z temperaturą lodowiska, z jego kształtem. Wygląda to, wygląda to całkiem, całkiem nieźle. No i mamy też tutaj taką oto latarnię, znowu z tymi samymi tilami, z tymi samymi nadrukami. Ta latarnia wygląda trochę kanciato, ona mi się nie podoba. Ta konstrukcja tej latarni, ona jest taka troszkę dziwna, nie podoba mi się, no ale, ale już nie wybrzydzajmy, bo jest naprawdę, bo naprawdę jest dobrze w tym zestawie. Wszystko jest tak dopracowane, że ja jestem, jestem pod wrażeniem. Choinka. Dostajemy choinkę, która jest zbudowana też w niecodzienny sposób. Te choinki w Lego zazwyczaj są zbudowane z, z, innych, z innych klocków. Tutaj dostajemy je zbudowane z gałązek pod kątami. Można ją sobie podoginać. W dodatku jest ośnieżona u góry, nie ośnieżona na dole. Wygląda naprawdę dobrze. Jeden chyba z lepszych projektów choinek Lego według mnie. Nasz pan, którego już też prezentowałem, łowi sobie ryby tutaj w przeręblu i ten przerębel też jest bardzo fajnie zrobiony, bardzo fajnie to widać. Do tego mamy taką oto nawet zatyczkę do tego przerębla, która pasuje właśnie idealnie do środka. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie to jest zrobione. No i rzeczą, która tutaj jeszcze się wyróżnia i która jest w samym rogu, to nasz domek, nasza wypożyczalnia ze sprzętem. Jedna wada tego domku, czy te, tego, tego serwisu, tego, tego sklepiku, tej wypożyczalni jest taka, że ten dach niestety nie jest ściągany. On jest zamocowany na sztywno na studach, no ale mamy za to tą wypożyczalnię otwartą, także można zajrzeć, można zajrzeć do środka.
Mamy do wypożyczenia kije, łyżwy, jest ostrzałka do, do, do łyżew, jest jakaś kasa, jest i też parę trofeów na półce. Także do wyboru, do koloru, do tego podoba mi się wykończenie tego dachu. Mamy jakiś, jakąś wentylację, tutaj rurka, śnieg. Wygląda to naprawdę fajnie, no i fajna konstrukcja samego, samego tutaj spadzistego dachu wygląda, wygląda naprawdę dobrze, prawie jak modular bym powiedział, dlatego żałuję bardzo, że nie jest ten dach ściągany tak jak w modularach, bo tutaj brakuje w zasadzie tylko jednej ścianki, żeby to zamknąć, a wyglądałoby to o wiele, o wiele lepiej. Do tego takim smaczkiem tutaj na dole jest taka szufladka i tutaj możemy sobie schować dodatkowe różne akcesoria, różne jeszcze kijki, tutaj widzę kije, łyżwy, no i takie, takie ja nie wiem jak to się nazywa, takie narto, nartobuty. Obok naszej wypożyczalni y, mamy szafkę i ja w sumie nie wiem, z czym ta szafka jest, bo tak jak widzicie, to wygląda mi na jakąś lodówkę, wygląda mi to na jakiś schowek y, i z tego co widzę, to to może być albo pokarm dla rybek, znaczy pokarm, przynęta y, na, na ryby, albo jakiś termos z kawą. To co ten pan tutaj trzyma obok, ja nie wiem, czy to właśnie są jakieś, jakieś robaki w tej puszce, czy to jest jakiś jego napój, nie wiem. Co mi się jeszcze podoba tutaj, to ten nadruk, ten tile, ja go ściągnę, ten tile tutaj na tej wypożyczalni, to jest kolejny nadruk. Szkoda, że w języku chińskim, no ale to jest nawiązanie właśnie do tych, do tych tradycji chińskich, także trudno, żeby było to w innym języku. Czego jeszcze nie poruszyłem, to kąty, które tutaj są zastosowane. Te murki są naprawdę wpięte pod fajnym, interesującym kątem. Wygląda to naprawdę e, ciekawie, jak dla mnie. E, I chyba tutaj przedstawiłem Wam wszystko, co, co dzieje się w tym zestawie. E, moje odczucia na temat tego zestawu e, są takie, że otrzymujemy genialną, genialną ilość e, klocków. tysiąc pięćset elementów za naprawdę przyzwoitą cenę, czyli za, za czterysta pięćdziesiąt złotych. W tej cenie, w podobnej cenie możecie dostać na przykład nowy szpital Lego, gdzie też jest bodajże chyba dwanaście albo trzynaście minifigurek. Nie są one co prawda aż tak fajne jak te, no ale klocków tam jest około osiemset, także połowa klocków mniej i te klocki tam nie są jakieś naprawdę wybitne. Tutaj dostajemy ogromną, ogromną masę klocków w takim przezroczystym, niebieskawym kolorze. Część z nich jest naprawdę widziana przeze mnie po raz pierwszy w, w tym kolorze.
Jest tutaj tego sporo użyte, to znaczy, że te klocki pojawią się na, na rynku wtórnym, będzie je łatwiej dostać do różnego rodzaju mocków. To mi się naprawdę podoba. Moja ocena jest, nie wiem, bardzo wysoka dla tego zestawu. Ja, ja go stawiam naprawdę wysoko, bo za tą cenę dostajemy, tak jak już wspomniałem, naprawdę dobry zestaw, który może, może konkurować, może nie konkurować, ale może współgrać z różnymi modularami, czy na przykład z jakąś wioską zimową, gdzie te zestawy ostatnie z, z, z wizytą Świętego Mikołaja i, i tak dalej, te poprzednie, poprzednie zestawy zimowe. Można je ustawić, można sobie je spasować, będzie to wyglądać naprawdę fajnie. A jeszcze ciekawostką, o której Wam nie powiedziałem, to jest to, jak gruba jest instrukcja. Ona jest po prostu yy, gruba, to mało powiedziane, ona jest kolosalna. Mamy tutaj tysiąc pięćset elementów, czyli tak jak widzieliście w ostatnim boutique hotelu, połowę mniej niż w tamtym zestawie, a ta instrukcja, to mam instrukcję dwie, mam instrukcję tą i mam instrukcję z boutique hotelu. I ta instrukcja o dziwo do, do tego zestawu jest grubsza niż ta do hotelu butikowego, mimo że, zestawu, że elementów jest o połowę mniej. To taka ciekawostka, ale ta instrukcja nie była zbyt skomplikowana i uważam, że można było połowę tych kroków śmiało pominąć. Na koniec zachęcam Was do kupna tego zestawu, bo jest naprawdę, naprawdę, naprawdę dobry. On się przyda do, do różnego rodzaju yy, historyjek w mieście, jeśli macie swoje miasto. No i za tą cenę, tak powiedziałem, możecie na przykład dostać szpital, tyle że szpital City wychodzi co, co ile, co trzy lata, co cztery lata, co pięć, lodowisko wychodzi nie wiem co ile, ja widzę po raz pierwszy i nie wiadomo, czy kiedykolwiek wyjdzie kolejny. Był dodatek jako, jako, jako prezent w zeszłym roku bodajże, takie mini lodowisko, ale to się nie mogło równać z tym, co widzimy tutaj. Ten build jest naprawdę konkretny. Dostajemy konkretne minifigi, dostajemy konkretne nadruki. Naprawdę jest, jest co tutaj oglądać. No i ten zestaw naprawdę, jeśli chcecie też zainwestować w Lego, ten zestaw zyska na wartości. Te zestawy schodzą na pniu, one się wyprzedają bardzo szybko i one niestety już nie będą chyba dostępne w, w późniejszym czasie, już dostaw nie będzie. Podejrzewam, że to jest tylko limitowana edycja, wy-, wyprodukowano tyle, ile wyprodukowano i nie będzie żadnych, żadnych doróbek, żadnych nowych dostaw, także jeśli one się wyprzedadzą, to one już znikną prawdopodobnie na zawsze i zostaje tylko rynek wtórny. Dobra, to ja Was żegnam, piszcie w komentarzach, co myślicie. Cześć!